Dziś chciałbym przedstawić Ci, czym jest usługa Autodesk Desktop Subscription oraz jakie korzyści uzyskasz Ty i Twoja firma, decydując się na tę formę licencjonowania produktów Autodesk. Subskrypcja Autodesk Desktop Subscription jest nową usługą umożliwiającą krótkoterminowy wynajem oprogramowania Autodesk, pomagając sprostać różnym wyzwaniom biznesowym i budżetowym, takim jak wykonanie określonych projektów lub zatrudnienie tymczasowych pracowników. Musisz pamiętać, że Autodesk Desktop Subscription to nie produkt, a jedynie prosta droga umożliwiająca czasowe korzystanie z licencji Autodesk. Dzięki usłudze Desktop Subscription masz dostęp do niemal wszystkich korzyści wynikających z posiadania licencji wraz z aktywną subskrypcją. W wielu przypadkach innowacyjna formuła Desktop Subscription daje jeszcze większe możliwości niż tradycyjne sposoby licencjonowania Autodesk. Desktop Subscription jest jedną z trzech usług subskrypcyjnych dostępnych obecnie w ofercie Autodesk. Nową rodzinę subskrypcji Autodesk tworzą zatem Maintenance Subscription, czyli usługi subskrypcyjne dostępne przy zakupie licencji wieczystych, Desktop Subscription umożliwiające korzystanie ze wszystkich zalet subskrypcyjnych przy czasowym wypożyczeniu licencji oraz Cloud Service Subscription umożliwiająca korzystanie z wielu usług wirtualnych udostępnionych obecnie przez firmę Autodesk swoim użytkownikom. Desktop Subscription umożliwia korzystanie z oprogramowania oraz pakietów Autodesk w opcji miesięcznej, kwartalnej lub rocznej. Zapewnia to swobodę kontrolowania kosztów bez konieczności zapłaty za licencję z góry lub podejmowania długoterminowych zobowiązań. Dostęp miesięczny zapewnia najniższe początkowe koszty inwestycji, jest najlepszy w przypadku pracowników tymczasowych i krótkoterminowych projektów. Dostęp kwartalny, opcja doskonała dla bardzo małych firm oraz firm rozpoczynających działalność i freelancerów, odpowiednia w przypadku krótszych zobowiązań. Dostęp roczny, cały rok dostępu jest najtańszą opcją w przypadku dłuższych projektów. Między możliwością wypożyczenia licencji czasowej a licencją wieczystą znajdziemy kilka bardzo istotnych różnic. Najważniejsze różnice dotyczą przede wszystkim czasu posiadania praw do korzystania z licencji w przypadku Desktop Subscription. Może to być miesiąc, kwartał lub rok, natomiast w przypadku licencji w ramach Maintenance nie ma takich ograniczeń. Usługę Desktop Subscription można odnowić po upłynięciu okresu wypożyczenia, natomiast w przypadku licencji wieczystej odnowienie następuje najczęściej po upływie roku. W przypadku wypożyczenia licencji nie ma zastosowania usługa Home Use Benefit, tak jak ma to miejsce w przypadku Maintenance Subscription. Masz również pełną swobodę w korzystaniu z oprogramowania poza granicami swojego kraju, co w przypadku licencji wieczystej jest możliwe tylko przez dziewięćdziesiąt dni w roku przy aktywnej subskrypcji.
Dzięki nowej usłudze Desktop Subscription Autodesk zapewnia znacznie mniejsze koszty rozpoczęcia pracy z licencjami Autodesk. Daje możliwość dostępu do najnowszych wersji oprogramowania podczas trwania subskrypcji. Pozwala także na elastyczne dopasowanie ilości licencji do aktualnie panującego w firmie zapotrzebowania. Autodesk Desktop Subscription to także dwadzieścia pięć gigabajtów wirtualnej pamięci dyskowej, te same korzyści co przy licencji wieczystej z subskrypcją, wsparcie techniczne Basic i Advanced, możliwość instalacji starszych wersji. Autodesk cały czas się zmienia, wprowadza także zmiany do swoich usług. W przyszłym roku użytkownicy, wypożyczając oprogramowanie, będą mieli dostęp do starszych wersji oprogramowania w wersjach dwa tysiące czternaście i piętnaście. W przyszłym roku powiększy się także portfolio programów objętych możliwościami wypożyczenia w ramach Desktop Subscription. Więcej szczegółów dotyczących usługi Autodesk Desktop Subscription znajdziesz na stronie w w w kropka autodesk kropka p l ukośnik subscription ukośnik desktop.